Teraz masz chwilkę, żeby zobaczyć, gdzie jestem, no bo kurczę, ta gra, <clears throat> ta gra lubi zaskakiwać. O, wyszedłem stąd. Tylko jak ja tam w ogóle wszedłem? To jest też dobre pytanie. Da się tu wejść normalnie? Nie wiem, ale wątpię. O, i utknąłem trochę. Jezus Maria. I takim właśnie zwieńczeniem sytuacji chciałem wam przedstawić materiał z BLOCKSTARPLANET, w którym to opowiem wam właśnie o tym, że ta gra po prostu nie działa. <clears throat> Dzisiaj powiem wam o ciekawych błędach związanych właśnie z tą oto gierką. Oczywiście zapraszam do zasubskrybowania kanału i co, lecimy z tematem. I ogólnie co, widzowie, zostawcie lajka oraz subskrypcję, tak jak to już właśnie w sumie mówiłem, w sumie chyba z tym słowem, ale już nawet nie pamiętam, mam taką sklerozę, że to nic nie pamiętam, no. Ale dobra, możecie jeszcze zostawić lajki właśnie pod skinami na BLOCKSTARPLANET. Zapraszam również do mojego konkursu, gdzie odcinek był wczoraj o nim właśnie omówiony, więc jeżeli byście chcieli zabrać udział, no to oczywiście zapraszam. Oprócz tego, że mam filmik właśnie o tym, jak na jakimś właśnie z czatów ktoś zrobił właśnie coś takiego podczas budowania, jak teraz prawdopodobnie sami widzicie, tak szczerze mega się zdziwiłem, że takie coś w ogóle ma miejsce. I też ta sytuacja, także to, że Szymon Osła właśnie podesłał mi właśnie taki pomysł, żebym nagrał odcineczek właśnie z tego, jak pokazuję wam najdziwniejsze błędy w BLOCKSTARPLANET, to właśnie, <laughs> no wszystko elegancko pasuje, no ta gra po prostu nie działa, no. Więc tak, zacznijmy. Ogólnie tak, sytuacja wygląda następująco, że pierwszym z glitchów właśnie, jak sami widzicie, jest glitch wagon na właśnie kopaniu. I chodzi tutaj o to, że po prostu, jak Szymek mi napisał, było to zdjęcie stworzone dlatego, że w tamtym miejscu powinna stać Ziggy Starblock, ale po prostu schowała się ona chyba w wagon. Na drugim zdjęciu widać prawdopodobnie jakieś tam jądro BLOCKSTARPLANET, jak on to napisał. W sumie dosyć ciekawe zdjęcie, bo co to w ogóle przedstawia? Nie mam żadnego pojęcia. Kolejnym właśnie z glitchów, które Szymek mi przedstawił, jest armia psów, czyli jeden z jego zwierzaków po prostu nagle się sklonował. I jak sami widzicie na obrazku, było ich zamiast jednego to chyba z dziesięć. A druga sprawa to było to, że po prostu pojawiła się jakaś dziwna kula. Tak szczerze nie ma czegoś takiego w BLOCKSTARPLANET, nie ma chyba takiego obiektu, więc trochę dziwna sytuacja, że takie coś właśnie się pojawiło, lecz przed chwilą wam w sumie pokazywałem właśnie filmik o kulach właśnie jakiejś takiej gigantycznej na mapie, więc no nic dziwnego, że takie coś się może również pojawić. Na następnym to po prostu błąd postaci. Jak sami wiecie, mamy dużo takich glitchów, czyli po prostu czasem, na pewno nieraz to zauważyliście, że wasza postać może się jakoś dziwnie zgiąć, zamiast stać na nogach, to po prostu jakoś lewituje, jakoś, nie wiem, się przekrzywia, albo nawet zostaje spłaszczona, jak sami tutaj widzicie, z Olusią, więc no naprawdę dziwna sytuacja.
Kolejne zdjęcie, co Szymek mi przedstawił, jest to nazwane lot i bądźmy sobie szczerzy, ale super pasuje to właśnie w jego skinie, czyli skinek z latającymi skrzydełkami, które w sumie chciałem kupić swoją drogą. Ale dobra, nie myślmy o tym, tylko myślmy sobie o całym tym zdjęciu, więc powiem wam tak, zdjęcie jest naprawdę dziwne i z tego, co właśnie widzę, z tego, co mi napisał właśnie Szymek, jest to stworzone zdjęcie w domu, a dokładnie kiedyś w domkach jak otwierał się drzwi przy krawędzi, to spadało się po prostu w dół w tekstury. Teraz zostało to naprawione prawdopodobnie, nie będę tego sprawdzał, możecie sami sobie zobaczyć i napisać w komentarzu właśnie na YouTube, czy dalej to działa, czy też nie, oraz czy jakieś z tych błędów sami widzieliście na oczy, co właśnie teraz wam przedstawiam w materiale. Bo ja tak szczerze nie widziałem na przykład takich błędów ani nic takiego, ale jak wiecie, no nie gram najczęściej w tą gierkę oraz no jak sami widzicie też Szymek napisał, że kiedyś to tak było, więc prawdopodobnie teraz to nie działa, ale nie jestem pewien. Następne zdjęcia będą przedstawiać błędy właśnie w samej gierce, czyli po prostu zbagowane tekstury. A dokładnie mowa mi tutaj na przykład o tym, że no tak jak teraz widzicie na obrazku, po prostu mityczny skarb został, mm, w sensie legendarny skarb został zjedo-, zjedzony przez mityczny skarb, więc trochę dziwna sytuacja. I jak sami widzicie, oba skarby są właśnie otworzone, więc, yy, więc chyba normalnie dało się to zrobić. Następnym jest po prostu jakieś puzzle dziwne, czyli zamiast normalnych tekstur widać po prostu jakieś takie puzzle, takie, no niecodzienny jest to widok, tak szczerze, że osoba tak stoi, a dookoła jej jest nic, czyli taka dwa D bloki, nie wiem jak to nazwać. <laughs> Następne jest to po prostu taki oto struktury, nawet nie wiem jak to nazwać, po prostu jest to również zbagowana tekstura, która nie powinna w ogóle mieć miejsca w gierce. Ogólnie pozdrawiam widza również, ponieważ no fajnie się pisze, ale ogólnie tak, sytuacja wygląda następująco, że po prostu no, takie struktury nie powinny mieć w ogóle miejsca. Następne to kolejne zbugowane tekstury i tak dalej, czyli między innymi jakaś dziwna fala na właśnie, jak sami widzicie na tym, na tym zdjęciu po prawej, albo po prostu jakaś taka skrzynka, która w ogóle nie wiadomo nawet o co chodzi, czemu ona się tak świeci w ogóle. Ogólnie tak, następnym zdjęciem jest kolejna rzecz, czyli podświetlony skarb oraz dziwna fala jakaś. A nie, to już było w... <laughs> sorry. Na następnym zdjęciu każdy jest niewidzialny. Jak sami widzimy, mamy te robociki, które właśnie kopią skarby, jak właśnie po prostu się przytrzyma guzik, żeby właśnie kopać w no, górnictwie, wiadomo. Ale gdzie są gracze, którzy właśnie kontrolują jakby te <laughs> właśnie robociki? No właśnie nie wiadomo.
Tutaj też ktoś jest przezroczysty i raczej jest to Szymonosław. Chyba również ma takie zdjęcie zbagowane, mogę zobaczyć w sumie. O, albo w ogóle ta gra nie działa. No dobra. O, jo, niezłe fotki, niezłe fotki. O, między tutaj urocza Karo jak leży. No bo tutaj właśnie jak staję sobie na mecie, a ona po prostu nie zalicza mi zwycięstwa, więc no naprawdę słabo. Ale wracając, tak to właśnie wygląda z przezroczystym właśnie Szymkiem. Tutaj również mamy zdjęcie, gdzie Penny Pandora po prostu jest na jakimś z parkurów, więc no zbagowane to jest po całości. Czasem po prostu tekstury się glitchują, czasem nasza postać jakoś dziwnie stoi, jest krzywa, niewidzialna, bądź po prostu jakaś przezroczysta, dziwna. Czasem jest tak, że po prostu ta gra nas nie lubi, dodając jakieś dziwne obiekty, klonując jakieś zwierzaki, czy coś takiego. Po prostu są glitche, są błędy i w ogóle jest zabawa, ale z drugiej strony jakby tego nie było, to bym nie nagrywał teraz aktualnie odcinka z tego, więc mimo cieszę się, że takie coś właśnie <laughs> jest tutaj, że w sumie mam jakiś content i odcinek. Oczywiście zapraszam do zasubskrybowania, jak sami wiecie, w tym tygodniu będzie cały tydzień właśnie z BlockStarPlanet, więc myślę, że będzie zabawa. A co do konkursu, macie czas do niedzieli tego tygodnia, lecz sam materiał z konkursu pojawi się trochę później. Ale to by było na tyle. Siemanko.